Dzień dobry, witajcie. No spadł w Tatrach śnieg, tak jak było to zapowiadane i postanowiliśmy się wybrać i zobaczyć, od jakiej wysokości ten śnieg leży. Jesteśmy na szlaku na Halę Gąsienicową, już niedaleko samej hali, powyżej Kaczmiska, więc połączenia szlaków z Doliny Jaworzynki przez Skupniów Upłaz na wysokości w tej chwili trochę ponad 1500 metrów i ten śnieg zaczyna się pojawiać trochę powyżej wysokości 1400, ale to nie leży jeszcze wtedy na skałach, na szlakach, tylko bardziej na trawach. Natomiast gdzieś od 1500 zaczyna już leżeć właśnie na szlakach. Tutaj akurat w tym miejscu, gdzie idę w tej chwili, to zrobiła się taka ciapa pod stopami. Oczywiście w listopadzie już śnieg, no to nie jest nic nadzwyczajnego, nawet dosyć dziwne, że jeszcze śnieg w tym roku nie padał w Zakopanem. A na razie prognozy nie wskazują na to, żeby w Zakopanem zaczął sypać śnieg. Widzicie, że no oprócz tego śniegu, który już trochę przynosi nam taką świąteczną atmosferę, nie da się ukryć, no to oprócz tego śniegu i najbliższej okolicy niewiele, niewiele niestety dzisiaj widać mgły, chmury, ale tutaj już możecie podziwiać takie właśnie białe, białe połacie, widzicie po lewej stronie. Wszystko już białe. Na Kasprowym Wierchu już prawie 15 cm, bo tutaj w tym miejscu, gdzie jestem, gdzie ten śnieg przed chwilą się praktycznie zaczął, to na pokrywa nie przekracza paru centymetrów. No ale im wyżej byśmy poszli, też tego śniegu będzie oczywiście, oczywiście więcej. No ale i tak popatrzcie się, jak ładnie to wygląda. Nie jest to oczywiście pierwszy śnieg w Tatrach w tym sezonie jesienno-zimowym, bo mieliśmy we wrześniu taki atak zimy, tego śniegu było bardzo, bardzo, bardzo dużo. Natomiast najbliższe dni przyniosą trochę ocieplenie, także ten śnieg tutaj myślę, że będzie topnieć, natomiast wyżej no to zostanie z nami. No i też poprawi się pogoda, bo na razie mamy dzisiaj, wczoraj przez cały dzień padał deszcz Zakopany, no w Tatrach ten śnieg sypał coraz niżej. Natomiast w najbliższych dniach, tak jak mówię, ta pogoda się poprawi. Pojawi się słońce już jutro, a wtorek i środa to już całkiem, całkiem słoneczne dni. <clears throat> I temperaturą powyżej 10 stopni Zakopane. Widzicie, że paru turystów tutaj idzie, natomiast ja po drodze nie spotkałem zbyt wielu, może 10 osób, to jak to szlak na Halę Gąsienicową w niedzielę. To jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo niewiele.
W Kuźnicach zupełne pustki. Pamiętać jednak trzeba, że nie kursuje przecież kolejka na Kasprowy, która przechodzi tymczasowy remont. No i tutaj widzicie, że już taka chlapa, ciapa trochę ustąpiła do tego śniegu. Z każdym krokiem jest coraz, coraz, coraz więcej. I tutaj jakby takie drobne przejaśnienia. Są takie prognozy, że w godzinach popołudniowych może nam się trochę przejaśnić, ale zobaczymy, czy te prognozy tak naprawdę się sprawdzą. Natomiast jutro już raczej na pewno no zaświeci nam słońce. No dzisiaj niestety na razie przynajmniej z hali gąsienicowej nie zobaczymy pięknych szczytów otaczających właśnie halę gąsienicową. No niestety, niestety takie chmury napłynęły, ale nie mamy co narzekać, bo październik był przecież przepiękny, ciepły. Przecież tydzień temu było ponad 20 stopni w Zakopanem. Dzisiaj ta temperatura wynosiła 5 stopni. W centrum w Kuźnicach to były 4 stopnie. A tu widzicie, jak ta kosówka jest przysypana no już taką poważną warstwą śniegu. Można ulepić bałwana, można rzucić śnieżką. A tak jak mówiłem, na Kasprowym no to już będzie pokaźna, pokaźna warstwa śniegu. No to popatrzcie się jeszcze przez chwilę na to piękne, białe, białe połacie tutaj na szlaku na halę gąsienicową. I powiem, że tak delikatnie jakby zaczynało się przejaśniać, ale to na razie tak delikatniej. Niestety widoczność tak na tej chwili na jakieś 300 metrów, można powiedzieć. To by było na tyle z ponownie zaśnieżonych Tatrów w wysokości 1400-1500 metrów. Pozdrawiamy.